Pewnie niektórzy z Was będą zdziwieni, a może i wszyscy będą zdziwieni, że zamiast naszej pary mnie i czytacza jestem to tylko ja, tylko i wyłącznie ja, czytaczowa, która no nie lubi wystąpień publicznych, która nie chce nigdy nagrywać sama recenzji, no ale jestem tu. A dlaczego tu jestem? Ponieważ będąc na wakacjach, na feriach w Londynie, robiliśmy mojego live'a na Instagramie i tam właśnie padła, yy, padła taka, takie stwierdzenie, że mogłabym nagrać jakąś recenzję sama. No i, no i tak się jakoś stało, że przekonaliście mnie i staram się tutaj stać, wykrzesać z siebie trochę energii, żeby to nie było aż tak chaotycznie, jak zazwyczaj jest, więc zdecydowałam się tutaj nagrać recenzję. Książka, o której chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, to Rodzina Monetów Skarb autorstwa Weroniki Marczak, czyli tak można powiedzieć, że jakby autorki Wattpadowej, bo jej książka najpierw była napisana na Wattpadzie, na takiej platformie yy, dla wszystkich, którzy chcą pisać cokolwiek. No. Yy, dlaczego się zdecydowałam na tę książkę? Chyba dlatego, że razem z czytaczem stwierdziliśmy, że to, co się ostatnio dzieje, czyli to, że książki, yy, historie z Wattpada są wydawane w formie tradycyjnej, czyli książkowej, takiej wiecie, materialnej, namacalnej, to jest fajny temat, żeby zrobić o tym film. No ale wyszło tak, że namówiliście mnie, tak jak wcześniej mówiłam, na Instagramie, na live'ie i stwierdziłam, że spróbuję właśnie tę recenzję nagrać. No więc jestem tu, stoję przed Wami i staram się yy, no nie popaść w chaos, ani żadną nerwicę, która mnie tutaj trochę targa, pewnie to widać, no ale zostawmy to. Czego się spodziewałam po tej książce? Sama nie wiem, czego się spodziewałam, bo tak naprawdę nie miałam jakiegoś takiego bliższego kontaktu z Wattpadem wcześniej. Oczywiście nie mówię o książce To nie jest do diabła Love Story Detox Julii Biel, ponieważ ona już wcześniej wydała książki w formie y, tradycyjnej, więc czytałam i wiedziałam, czego mogę się spodziewać. A to jest pierwsze moje takie zetknięcie się z książką, która no, była takim, taką jakby pisaniną do szuflady, tak? I mogło to być naprawdę cokolwiek, więc tak troszkę sceptycznie podchodziłam do tego, zwłaszcza że kiedyś nie było Wattpada i za moich czasów młodzieńczych pisało się właśnie takie historie na różnego typu blogach, powiedzmy na Onecie, bo były blogi. Ja pisałam swoje historie, bo tak, też mam swoją historię pisarską, ale raczej to były fanfiki potterowe, chociaż nie wszystkie. I to ja na przykład napisywałam na ten bicie, więc i czytywałam również, więc wiem, jak to wyglądało, tak, jak to jakościowo wyglądało. No, historie może były i ciekawe, ale pisane były naprawdę koszmarnie i wliczając również to w moją, w to moją pisaninę. Więc troszkę się obawiałam, ale jednak miałam taką nadzieję, no bo dowiedziałam się, tak, że ta historia Rodzina Monetów była mm, wyświetlana, jeśli dobrze pamiętam, nie, nie żeby nie skłamać, prawie pięć milionów razy na Wattpadzie, więc to mi tak dało do myślenia, że to chyba nie może być złe. No tak, wiem, od razu ktoś mi powie, że Greya i trzysta sześćdziesiąt pięć dni też tysiące osób czytają, tak? No ale jakoś tutaj miałam, chyba, wiecie co, chyba jakąś taką dozę, jakiegoś takiego przekonania, jakąś taką nadzieję, jakieś tak, jakoś tak, nie wiem, byłam pewna, że chyba się nie zawiodę.
No i jakoś tak nie zawiodłam się, bo przeczytałam to. Poszło mi całkiem sprawnie, bo czytałam to będąc właśnie na wyjeździe w Londynie. Każdego wieczoru sobie czytałam tam po kilkadziesiąt stron i nawet nie zauważyłam, kiedy ta historia mi strasznie szybko zniknęła. Tak? I już zaczęłam nawet czytać kolejny tom. Tyle gadam, a nawet nie powiedziałam, o czym ta książka jest. Jest to historia yy, niespełna piętnastoletniej Hailie Monet, która niestety już na samym początku książki traci dwie najbliższe sobie osoby, czyli mamę i babcię. I tak naprawdę nie ma nikogo, dopóki nie dowiaduje się, że zajmie się nią brat. Brat, który się okazuje, że nie jest jedynym bratem, ponieważ jest ich pięciu, więc oni ją pod, pod swój dach przyjmują i no, zaczyna się zapoznawanie z tą nową rodziną, bo Hailie nie wiedziała, że ma jakąkolwiek rodzinę, była pewna, że zaraz trafi do jakiegoś domu dziecka, jakiejś rodziny zastępczej, no ale na szczęście, nieszczęście trafiła do nowego domu, wielkiego, luksusowego domu, gdzie naprawdę wszystko jest na najwyższym poziomie, a bracia, jak się okazuje, mają kupę kasy. No więc ona tam trafia i no nie czuje się zbyt dobrze, ponieważ każdy z tych braci ma no takie, jakie ma podejście do niej, więc na początku nie wiadomo, czy on im się uśmiecha, żeby ona tam była, czy im się nie uśmiecha, bo tak naprawdę ich życie też się zmieniło, sto osiemdziesiąt stopni się wywróciło, więc dla każdego z tej szóstki bohaterów, no ta sytuacja naprawdę, można powiedzieć, daje w kość. No, zwłaszcza że nasza bohaterka Hailie jest bardzo, bardzo emocjonalna, bardzo emocjonalnie podchodzi do wszystkiego i to nie dlatego, że spotkała ją w życiu wielka tragedia, no chociaż to też ma wpływ, tak? No ale ona z natury chyba jest bardzo emocjonalna, bardzo wrażliwa i no niektóre rzeczy, które mogą wydawać się na przykład na co dzień zwykłe, ona odczuwa o wiele bardziej. Tak pokrótce ja bym powiedziała, że jest to historia rodzeństwa, które odnajduje się po wielu, wielu latach i razem zamieszkuje pod jednym dachem. Sprawę komplikuje fakt, że w tym rodzeństwie nie dość, że jest ich szóstka, to w tym jest pięcioro chłopaków, dojrzewających nastoletnich chłopaków, których buzują, wiecie, hormony i w ogóle stado chłopów, wiecie jak to, nie? Jak się zbierze kilku chłopaków, co się dzieje. No i jedna mała dziewczynka, tak, najmłodsza z nich, siostrzyczka, która no jest bardzo emocjonalna, więc tam musi się naprawdę dużo rzeczy dziać. Książkę czytało mi się szybko, nawet nie zauważam, kiedy strony mi uciekają, bo jak czytacz chodził wcześniej spać, bo o dziwo chodził wcześniej spać, między chyba dziewiątą a dziesiątą wieczorem, a ja oczywiście spać nie mogłam, więc siedziałam i czytałam sobie książki do późnej nocy, tą książkę, więc nawet nie zauważyłam, kiedy te strony mi uciekały i przez cały wyjazd przeczytałam całą książkę. Więc yy, dla mnie to już jest wystarczająco dobry powód, żeby uznać, że książka była dobra i mi się podobała, skoro tak szybko ją przeczytałam. No, można tak <laughs> powiedzieć. Powiem tak, yy, nigdy chyba się nie spotkałam z taką postacią, główną postacią dziewczęcą, nastolatką, która byłaby skonstruowana tak jak Hailie, bo zazwyczaj mam, jesteśmy przyzwyczajeni w ostatnich czasach, zwłaszcza do dziewczyn, yy, takich wiecie, mocnych, pewnych siebie, które potrafią o siebie zadbać, a tutaj jednak mamy taką, można by powiedzieć, księżniczkę, królewnę, która jest bardzo emocjonalna, na wszystko reaguje płaczem tak naprawdę. No, jak, jak się to, jak tak się o tym opowiada, to jest takie strasznie, takie zniesmaczenie może złapać, że kurde, jakaś beksa jest główną bohaterką, jak można o tym czytać w ogóle. Ale jak się czyta książkę, tę książkę i stara się chociaż trochę poczuć, wczuć w sytuację, w której znajduje się Hailie nieraz i momenty, w których ona płakała, to jesteśmy w stanie stwierdzić, że no to, je, to był powód do płaczu, zwłaszcza jak się ma te piętnaście lat. Bo jednak sposób, w, jaką, w, jakim, w jaki najstarszy brat z nią rozmawia, jest przerażający. Nie chciałabym być na jej miejscu ani chwili, więc nad, poniekąd jestem... Yy, podziwiam ją, że była w stanie w ogóle z nim rozmawiać, no ale nie wiem, podoba mi się konstrukcja Hailie, chociaż jest to płaczliwa, emocjonalna bardzo postać, ale tak samo podoba mi się konstrukcja jej, jej braci, bo jest ich pięciu, trzech chodzi do szkoły, dwóch jest starszych i już pracuje, mają swój biznes, który właśnie tam prowadzą i każdy z nich jest do rozróżnienia. Jakby na przykład wycięto, yy, dopisane właśnie tam, kto powiedział, to ja bym była w stanie powiedzieć, kto to powiedział, bo każdy z nich ma napi- napisany swój... Każdy jest dobrze zbudowany, o tak, taki bardzo mięsiste opisy są, więc te postacie są po prostu żywe. Jeśli miałabym się do czegoś doczepić, to, ale to tak naprawdę doczepić, to chyba byłyby zbyt duże przeskoki w czasie nieraz, bo tu jednak nie ciągnie się z dnia na dzień cała historia, tylko mamy jakieś tam skoki w czasie, powiedzmy kilka tygodni, tu kilka dni, no kilka dni to wiadomo, ale te kilka tygodni czasami nie pasowały mi, bo brakowało mi takiego jakiegoś rozpisania mm, historii, która się tak jakby zaczęła, potem nic o niej nie wiemy i potem ma jakiś ten swój ciąg dalszy yy, właśnie w tej przyszłości, kilka tygodni później. No ja wiem, tak naprawdę wiem, co to ma na celu jakoś tak, ale brakowało mi, żeby to troszkę rozpisać, żeby to jakoś tak wytłumaczyć, bardziej nakreślić. No ale to jest rzecz, która tak naprawdę aż tak bardzo mi nie przeszkadzała. To nie skreśla mi dla mnie tej książki, nie, nie, nie daje jej wielkiego minusa, więc no więc chyba tylko do tego mogłabym się doczepić. W Londynie pochłonęłam całą pierwszą książkę i momentalnie zaczęłam czytać drugi tom, właściwie pierwszą część drugiego tomu, bo drugi tom jest tak gruby, że został podzielony na dwie części. Pierwsza została wydana dwudziestego piątego stycznia, a druga ma być wydana dwudziestego drugiego lutego. Więc jestem już chyba za połową drugiej, pierwszej części drugiego tomu. Kurczę, chaos mi się tu wplata. Więc tak, podobała mi się ta książka, to nie był żaden kit, bo zapytałam was na Instagramie, czy to jest kit, czy hit. Ja uważam, że jest to hit i nie dziwię się wcale, że dziewczyny to czytają, połykają, bo tak jak one, ja lubię tego typu książki, takie małe odmóżdżacze dla młodzieży. Ja w ogóle kocham książki dla młodzieży. Nie wszystkie, ale jakoś takie właśnie tego typu książki lubię, które mnie wyluzują, nie każą mi jakoś szczególnie myśleć przy tym.
Dają mi dużo frajdy, tak, czytam dla rozrywki takie książki, po prostu to jest żywy przykład książki, która czyta, którą czyta się dla rozrywki. I ja to pochwalam, bardzo lubię i będę dalej czytać, e, dopóki autorka Weronika Marczak będzie je pisała, bo to jest naprawdę świetna historia. Bardzo mnie ciekawi dalsze, dal, ciekawią dalsze, e, dalsze losy Hailie i braci Monet, bo to nieźli agenci są naprawdę. <laughs> Naprawdę. Czekam, co będzie dalej.